Cześć! Jeśli interesuje Cię temat sprzedaży własnych kursów online, zarabiania na własnej wiedzy, koniecznie zobacz to wideo do końca. W tym wideo powiem Ci, dlaczego nie sprzedasz swoich kursów online, nie zarobisz na swojej wiedzy. I nagrałem to wideo ku przestrodze, ku takiej refleksji, ponieważ widzę reklamy różnych guru internetowych właśnie do sprzedaży kursów online, którzy niestety obiecują różne dziwne rzeczy, typu <laughs> jedna kampania do wolności. Niestety trzeba zejść na ziemię, wyjaśnić parę sobie tutaj rzeczy, dlatego w tym wideo powiem Ci, dlaczego Ty nie zarobisz na swojej wiedzy, jakich błędu, jakie błędy zrobisz, korzystając właśnie z tych złotych porad różnych internetowych znawców. I nie jest tutaj moim celem nagranie wideo, aby kogokolwiek dyskredytować, po prostu widzę, jak ludzie są nabijani w butelkę, jak się sprzedaje marzenia, obiecują złote góry, złote kursy, po których niestety konsumpcji tych kursów nic nie wynika. Jak ludzie nie sprzedają swojej wiedzy, jak nie zarabiają na kursach, tak nie zarabiają. A dlaczego? O tym po przerwie. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału. Jest to największy kanał o tworzeniu stron internetowych na WordPress, w którym często też właśnie poruszam takie tematy właśnie jak zarabianie na wiedzy czy marketing, marketing internetowy. Partnerem tego kanału jest firma CyberFolks, także jeśli jeszcze nie masz hostingu oraz domeny, w opisie tego filmu znajdziesz link do CyberFolks z moim kodem rabatowym. I wracając do tematu, dlaczego nie sprzedasz swoich kursów, nie zarobisz na swojej wiedzy? Ponieważ nie masz społeczności. I temat społeczności, budowa społeczności, własna społeczność to jest dziewięćdziesiąt procent sukcesu tak naprawdę nie tylko w sprzedaży kursów online, czy zarabianiu na wiedzy poprzez sprzedaż e-booków, audiobooków, czegokolwiek, na czym można zarobić. To dotyczy się całego marketingu internetowego. Nie masz społeczności, nie masz tu czego szukać. Nikt od Ciebie nie kupi na zimno, jeśli nie masz zaangażowanej e, społeczności. Ten temat niestety jest bardzo często pomijany u guru typu Magdalena Pawłowska, którą serdecznie pozdrawiam i szanuję za wiedzę, jednak e, drażni mnie właśnie mm, podejście e, nie tylko tej, nie, nie tylko pani Magdy, ale także innych osób, którzy sprzedają właśnie e, kursy, jak zarabiać e, na kursach. A temat właśnie budowy społeczności jest tak zmarginalizowany, a powinno być na odwrót. Tak jak mówię, jest to dziewięćdziesiąt procent jakiej, jakiegokolwiek sukcesu w sprzedaży swojej wiedzy. Żeby cokolwiek sprzedać, sam wiesz, musisz najpierw polubić i zaufać sprzedawcy. Jak to się robi? Poprzez kontakt z nim, poprzez właśnie social media typu YouTube, typu Facebook, typu Instagram. Musisz mu się, że tak powiem, w social mediach opatrzyć. Klient, użytkownik idzie do internetu z dwiema głównymi takimi intencjami.
E, idziesz z intencją albo rozrywkową, czyli oglądasz śmieszne kotki, ekipę lub inne tego typu kanały, lub idziesz po wiedzę, czyli na przykład oglądasz mój kanał, gdzie uczysz się, jak zbudować stronę internetową e, krok po kroku. I tak właśnie buduje się ta więź między użytkownikiem a e, sprzedawcą, tak? Jeśli nie ma tej więzi, jeśli nie ma tego zaufania, jeśli nie dasz się poznać e, z dobrej strony, nie, niejako nie sprzedasz siebie, tak? Musisz się najpierw dać polubić, sprzedać swoją wiedzę, dać się poznać na ciepło, dopiero, e, dopiero ktoś Ci zaufa, dopiero ktoś wyłoży pieniążki, aby Ci zapłacić za Twoje kursy czy e, Twoje e-booki, tak? Tak możesz właśnie zarabiać na wiedzy. A co robi się w tego typu e, szkoleniach u tego typu państwa? Wpaja się ludziom, że wystarczy mieć dobry produkt, puścić kampanię na Facebooku, cztery filmy e, edukacyjne, z czego czwarty sprzedażowy lub webinar i wszystko się samo zrobi. Niestety nie zrobi się. Znam już kilka takich potłuczonych osób po takich kursach, które naprawdę zrobiły fajne kampanie, jednak nie miały tego najważniejszego czynnika, czyli społeczności. Wszystko było dopięte, wymuskane na ostatni guzik. Webinary, mnóstwo kasy zainwestowanej w Facebooka, jednak zabrakło tego najważniejszego elementu, czyli społeczności. I ja nie mówię, że metody pani Magdy są złe. Są bardzo dobre. Są, pani Magda ma większą wiedzę w tym zakresie sprzedaży kursów online ode mnie. Świetnie idzie sprzedaż własnych kursów. Jednak wmawianie ludziom, że uda się każdemu, budując od zera przez trzy miesiące zbudowanie lejka i sprzedaż swoich kursów, niestety nie uda się. I nie jest to mój jakiś tam wymysł. Znam takie osoby e, osobiście, które niestety, niestety im nie poszło, a było naprawdę wszystko zrobione e, porządnie. Jednak bez społeczności nie zaskoczyło, nie ma sprzedaży, kasa przepalona. Czyli zacznij od budowy społeczności. Regularnie wrzucaj content w swoje social media. Proponuję Ci robić to tak jak ja na YouTube'a, na Facebooku jest już za gęsto, ciężko się przebić organicznie ze świeżym fanpage'em. Na TikToku, na Facebooku, przepraszam, na YouTubie jest jeszcze sporo miejsca, sporo, sporo niszy do zagospodarowania i regularny content. Regularny to mam na myśli przynajmniej półroczny, to jest takie absolutne minimum wrzucania raz przynajmniej minimum tygodniowo. Mamy pięćdziesiąt dwa tygodnie, podzielimy na pół, mamy dwadzieścia sześć. To jest takie absolutne minimum, gdzie możesz zbudować jakąkolwiek większą, jakąkolwiek bazę, społeczność, do której możesz wystartować ze swoim produktem. A niestety u tych wszystkich guru internetowych ze sprzedaży kursów online jest taki przekaz, że przecież masz społeczność, masz swoją bazę mailów, tak, masz swoich znajomych. No dobrze, mamy, mamy tych stu znajomych, mamy tą bazę mailową, drugie sto, ile im sprzedasz? Dwa, trzy kursy? Sorry, to nie są jakieś pieniądze, z których będziesz wolny finansowo. Nawet na Facebooku pani Magdy zadałem, na tej grupie kursantów zadałem takie pytanie, Niech ktoś podniesie rękę, kto sprzedał swoje kursy na kwotę stu tysięcy złotych. Nie było niestety w grupie kilkunastotysięcznej, nie było nawet jednej takiej osoby. Oczywiście były tłumaczenia, że są takie osoby. Okej, może są, może nie, nie wnikam. Nikt niestety nie zgłosił się pod komentarzem, hej, ja sprzedałem, efekty działają, zrobiłem coś od zera. Niestety taka jest natura ludzka, szukamy tych dróg na skróty, a w sprzedaży kursów online czy zarabianiu na wiedzy nie ma, nie ma tej drogi na skróty. To w ogóle musimy wyjść, przeramować nasze myślenie, bo wielu idzie w ten internet z taką właśnie intencją, że pójdę, zrobię kampanię na Facebooku i będę zarabiał na swojej wiedzy, będę sprzedawał swoje kursy. Nie, to trzeba zrobić na odwrót. Idziesz do internetu, żeby zbudować społeczność. Jeśli zbudujesz społeczność, ocieplisz ten, dys-, ten dystans między tobą a odbiorcą poprzez właśnie wideo edukacyjne czy wideo rozrywkowe, sprzedaż Twoich produktów, yy, czy też kursów online, czy nawet jakichś gadżetów, idzie dopiero, e, idzie samoczynnie, jest takim efektem ubocznym. Dam Ci przykład e, znajomego Kury Worka, którego, który tutaj był na tym kanale moim, e, był wywiad. Zobacz, on zbudował swój kanał, kanał sportowy, gdzie dzielił się swoją wiedzą z treningów, e, zdobył mistrza Polski, budował tą społeczność. On nie zaczynał nagrywać wideo po to, aby sprzedawać za parę lat e, swoją odzież, e, czy też swoje akcesoria sportowe. On poszedł do internetu dzielić się ze swoimi, swoimi doświadczeniami, budował swoją bazę. Dopiero później nastąpiła sprzedaż produktów, e-booków, odzieży i dopiero właśnie wokół swojej społeczności, wokół siebie okopał się niejako i zbudował, zbudował najpierw silny brand, a dopiero później produkty, dopiero później usługi. Podam Ci swój przykład. Swoje pierwsze sto tysięcy złotych na kursach zrobiłem troszkę ponad rok czasu, a startowałem z bazą około tysiąca subskrybentów. To nie jest naprawdę dużo. Znaczy to jest dużo i niedużo. Ten, kto buduje bazę subskrybentów, to wie, że pierwsze sto, pierwszy tysiąc przychodzi naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Jednakże porównując mnie do innych przecież influencerów, tak, którzy mają zasięgi kilkuset tysięczne, którzy mają nawet milionowe subskrypcje, to tysiąc subskrypcji to jest nic, tak? To jest jedna tysięczna miliona, to jest bardzo mało. Jednakże pozwoliło mi to już wystartować ze sprzedażą swojego kursu, kursu jak tworzyć strony internetowe właśnie na WordPress, jak stworzyć strony i sklepy. Link do tego kursu znajdziesz w opisie tego filmu. Ten kurs oczywiście jest stale w sprzedaży, jest stale aktualizowany. Jego sprzedaż ruszyła, gdy ja miałem widownię około tysiąca subskrybentów. I też zacząłem nagrywać przecież swoje wideo tutaj na tym kanale nie po to, żeby za rok, za półtora sprzedawać swój kurs, bo tak mniej więcej Wystartowałem ze sprzedażą swoich kursów po około piętnastu miesiącach. Nie otworzyłem kanału z tą myślą, że za piętnaście miesięcy wystartuję z kursem online, ze sprzedażą swojej wiedzy. To niejako ewoluowało i ten pomysł padł później. Otworzyłem kanał, aby nagrywać regularnie content. Zaufałem tutaj starej szkole, można powiedzieć, Marcina Osmana. Polecam Ci właśnie kanał Marcina. Zrobiłem sobie taki challenge pięćdziesięciodwutygodniowy, czyli roczny, gdzie sobie obiecałem, że przez okrągły rok będę przynajmniej jedno wideo w tygodniu dodawał i dotrwam, ten, dotrwam do końca roku, dotrwam do tych pięćdziesięciu dwóch wideo, nagram i zobaczę, tak? Celem moim było zdobywanie zleceń na usługi. Zacząłem kanał w październiku dwa tysiące osiemnastego roku, czyli stosunkowo niedawno i co mnie zdziwiło, że w tak popularnym temacie jak WordPress, jak tworzenie stron internetowych na WordPressie, nie ma tak naprawdę takiego jednego dużego kanału, w którym znalazłbym szerokie spektrum filmów, od, począwszy od omówienia jakichś konkretnych wtyczek, poprzez filmy, gdzie byłyby pokazane właśnie tutoriale, jak tworzyć krok po kroku stronę internetową na WordPress. Oglądałem te filmy na zagranicznych, w zagranicznych filmach, które trwają po półtorej, po dwie godziny, w języku właśnie między innymi właśnie angielskim, gdzie ktoś pokazuje, jak zrobić stronę krok po kroku. Tego brakowało mi na polskim YouTubie i właśnie utworzyłem właśnie taki film, który możesz zobaczyć. On ma teraz ponad sto osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń, właśnie jak zrobić stronę krok po kroku. Dopiero po mnie pojawili się na YouTubie naśladowcy, którzy zaczęli tego typu filmy po mnie wrzucać. Także tutaj byłem pionierem i dopiero właśnie po piętnastu miesiącach miałem ten tysiąc, pierwszy tysiąc subskrypcji i dopiero pomyślałem o sprzedaży kursu swojego właśnie online, e, tworzenie stron na WordPress i to też wyszło niejako nie ode mnie, tylko od mojej e, widzki, która powiedziała, że moje filmy darmowe na YouTubie były dla niej bardziej wartościowe niż e, kurs WordPress e, mojej konkurencji. Pozdrawiam, Olek Gościniak. Ale wróćmy teraz już właśnie do sprzedaży tych kursów online, czyli buduj, buduj społeczność, wybierz medium. To też e, niektórzy z Was, to też jest taki problem z wyborem, a na jakim medium być, tak? Ja wybrałem YouTube'a, co nie znaczy, że na innych medium, mediach nie jestem, tak? Jestem na Facebooku, jestem na LinkedInie, ale nie tworzę tam kontaktu, kontentu, przepraszam, stricte właśnie pod dane medium. Nagrywam film na YouTubie, ten sam film wrzucam e, na Facebooku, tak? Czyli niejako ten, robię ten recykling treści, tak? Ale od e, już w tym momencie trzech lat, prawie trzech lat, regularnie dodaję filmy. Nie zaprzestałem dodawania filmu na tych pięćdziesięciu dwóch. To wchodzi w nawyk. E, filmów jest już ponad dwieście na kanale, czyli ta średnia pięćdziesięciu filmów na rok już jest mocno zawyżona. Także tutaj nie ma dróg na skróty. Społeczność, społeczność i jeszcze raz społeczność. Jak będzie społeczność? Społeczność będzie Ci znała dopiero kampanie płatne na Facebooku czy na Google. Kolejny powód, dla którego nie sprzedasz swojego kursu, jest niedopasowanie do klienta. Produkt jest niedopasowany. Czasem je, czasem jest tak, że produkt jest dobry i miałby swoje grono odbiorców, jednak przeszkadza w tym Nawet jego sama nazwa. Podam Ci na swoim przykładzie. Mam swojego bloga facet w formie kropka p l, którego prowadzę bodajże od pięciu lat, w którym dzielę się swoją wiedzą na temat zdrowego odżywiania, na temat treningu z własną masą e, ciała. I mój blog w takich szczytowych e, czasach miał około trzydziestu do trzydziestu pięciu tysięcy e, użytkowników miesięcznie. To duża ilość. Był dobrze wypozycjonowany na takie frazy właśnie jak pompki, jak trening w domu, jak kalistenik, kalistenika, podciąganie się na drążku. I wtedy, jeszcze tak raczkując z wiedzą, jeśli chodzi o marketing internetowy, zrobiłem wtedy pierwszy kurs pomp, pompki, tak? To był kurs pompki ekstremalne, w którym właśnie, tak jak widzisz, uczyłem, jak w osiem tygodni, w osiem czy dwanaście, już nie pamiętam, dojść do takiego poziomu, aby takie pompki właśnie wykonywać. Nagrałem wideo właśnie na mój drugi kanał, na Facet w Formie. Nawet ten film trafił na główną stronę Wirtualnej Polski. W każdym razie byłem na głównej stronie na Wirtualnej Polsce, czyli miałem społeczność, miałem duży zasięg organiczny właśnie poprzez promowanie właśnie w takich mediach. Jednak ten produkt, ten kurs okazał się całkowitą klapą. Do dnia dzisiejszego sprzedał się, nie wiem czy w ilości większej jak dziesięć sztuk, co jest oczywiście wynikiem no słabo, bardzo, bardzo słabiutkim. Produkt ogólnie bardzo dobry, bo oprócz nauki tychże pompek, tam jeszcze było dużo aspektów rozwoju osobistego poruszonego, wytrwałości w wyznaczaniu celów i takie, takie tam właśnie tematy, ale nie o tym dzisiaj mowa. Produkt okazał się klapą. Klapą chociażby ze względu właśnie na swój tytuł, czyli e, kurs pompek ekstremalnych. To ten tytuł był tak, ten tytuł nie mówił niestety nic potencjalnemu odbiorcy, co ten kurs zmieni w jego życiu. A musisz niestety albo stety narysować w, w głowie swojego odbiorcy stan, w którym będzie po zakupie Twojego produktu, tak? Czyli dajmy na to, sprzedajesz młotek, to nie sprzedajesz tego młotka, bo on jest ładny, mosiężny, ma dębowy trzonek. Klient go kupi, ponieważ ma potrzebę wbicia gwoździa. I Ty musisz mu narysować w głowie, tak? Że moim młotkiem wbijesz gwóźdź za pierwszym razem. I to on musi sobie zobaczyć, jak wbija, cyk, e, ten produkt jest wtedy do niego dopasowany, tak? Ja też miałem problem ze swoim kursem WordPress, kursem tworzenia stron, gdzie nazwałem po prostu go kurs WordPress. I każdy niby wie, czym jest WordPress, że chodzi o budowę stron internetowych, sklepów, ale ten tytuł był może nie zbyt krótki, tylko nie rysował tej wizji, tej wizji przed klientem, co się stanie w momencie zakupu. Teraz zmieniłem nazwę tego, jest to po prostu kurs WordPress, czyli zrób stronę lub sklep internetowy w kilka godzin. I jak wiele ten tytuł mówi, tak? Mówi klientowi, że nauczy się tworzyć strony lub sklepy internetowe już w kilka godzin i postawi swój, swoje, swoją stronę. Także sama nazwa kursu Pompki Ekstremalne niestety nic klientowi nie mówiła. Gdyby ten kurs był inaczej nazwany, trafił z przekazem, oferta sprzedażowa trafiłaby na przykład do osób, które chcą zrzucić e, chcą schudnąć, to już jest bardzo duża nisza, tak? Albo na przykład do osób, które chciałyby wzmocnić swoją wytrzymałość, nabrać gib-, gibkości, elastyczności i taką wizję tym kursem narysowałbym w głowie klienta, ten kurs miałby szansę na sukces. A tak niestety przepadł. E, jest do zakupu, link dam w opisie. Kto chce, może kupić czterdzieści dziewięć złotych, nie są to duże pieniądze. Kurs jest na pewno warty, natomiast kampania jego, cała, e, cała oferta sprzedażowa, wszystko, e, to niestety położyłem przy społeczności. Także podstawa, te dziewięćdziesiąt procent to jest społeczność, ale też społeczność, e, nie zrobi nic, jeśli ten produkt będzie niedopasowany. Także to były moje takie przemyślenia na temat właśnie zarabiania na wiedzy, na sprzedaży kursów online. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, o czym chciałbyś widzieć kolejny moje materiał wideo. Do następnego, trzymaj się, cześć!